Period reżimu. Noc jeszcze w mieście w pełni rządy sprawowała, gdy jego ulicami na kogutach gnała kolumna radiowozów, policjantów chmara. Z jakimi zadaniami i dokąd jechała? Czy może, żeby wzorem kolegów z Pruszkowa w Dawidach na dziewczyny młode zapolować, wsadzić do radiowozu, do lasu podrzucić? Niech zobaczą, jak sprawny jest z gliny kogucik. A może kawalkada przed świtem pomyka, by mieć błogosławieństwo od ojca Rydzyka? Kiedy mnich ich rozgrzeszy, a prezes pozwoli, baby będą pałkami naparzać do woli, by wreszcie na rządzących pyskować przestały i żeby praw dla siebie się nie domagały. Może prezes się Zosią stał, jak zapowiadał, i na je, płeć jego nagle gwałtownie nastawał pan minister Paragraf i jego lokaje w randze wiceministrów. Oni gdzie się daje pieprzą, korzystając z każdej sytuacji, więc wódz Zosia miał prawo bać się defloracji i zawezwał na odsiecz aż trzy bataliony, by ostudzić ministra. Tak był napalony. Nie, tym razem to inne było przedsięwzięcie. Policja okrążyła stolicy Śródmieście, pałka stała przy pałce, hełm sterczał przy hełmie. Tak centrum miasta służby otoczyły szczelnie. W krzakach, za każdym rogiem i za pomnikami czaiły się komanda z wielkimi pałami, gotowe na gwizdnięcie tłuc kogo popadnie. Szturmówką można kości porachować snadnie, tak żeby ten nieszczęśnik, który się z nią spotka, nie zdążył za nic w świecie dobiec do wychodka. Przed budynkiem mieszkalnym stanął wódz strażacki, a z jego wysięgnika dwóch mołojców patrzy, ślepiąc się w okna, spokój zakłócając ludziom, ponoć w ich bezpieczeństwie jedynie się trudzą. Zaś z mieszkań prośby płyną, w głosach słychać grozę. Od takich Samarytan chroń nas, Panie Boże!
Na dachu jeszcze w nocy zalegli snajperzy, każdy w swoim rejonie do każdego mierzy, kto się tylko tam zjawi. Oto z domu wyszła starsza pani w kurteczce, chudzieńka i niska. Gdzie idzie, gdy noc jeszcze? Może do kościoła na mszę wcześnie wychodzi? Lecz być może zgoła to groźna terrorystka. Fizis ma posępną, jak każdy anarchista, gniewną i zaciętą. Już snajper ją namierza i bierze na muszkę. Niech tylko palcem kiwnie, zrobi z niej wydmuszkę. Księżyc, gdy to zobaczył, skrył się za chmurami, zbladł mocniej niż zazwyczaj, bardzo trząsł portkami, z łysiny pot ocierał, trzęsła nim panika, jeszcze we mnie przy... <clears throat> wali któryś z granatnika. Rozsądek nakazuje jak najdalej zwiewać, przecież po nich wszystkiego można się spodziewać. Kiedy się rozochocą, będąc w błogostanie, galaktykę jak sufit rozwalić są w stanie. I Luna się w rogalik przemienił pospiesznie, dał dyla, gdzie pieprz rośnie, a świt nastał w mieście, zaczęło tętnić życiem. Z domów wyruszyli mieszkańcy, którzy głównie do pracy spieszyli. Z zajezdni wyjechały na swe stałe trasy tramwaje, autobusy, by przewozić masy pasażerów do pracy, licznych o tej porze. Lecz tym razem w ordynku stały im na drodze uzbrojone po zęby mundurowe siły, co nikomu do centrum wejść nie pozwoliły i wjechać. Pasażerom pieszo dymać nakazano poza chronioną strefą. Wszelki ruch wstrzymano, wejść do niej mogła tylko reżimowa kasta. Inni obywatele to dla niej hałastra, ludzie drugiego sortu. Lecz co za przyczyna, dla której z całej mocy pracuje machina sił specjalnych w najwyższej będąc gotowości i wobec władz bezprawia pełna służalczości? Postawiono na baczność miasto, jej mieszkańców, bowiem rządząca krajem grupa opętańców znowu miała miesiączkę, zwaną miesięcznicą. Od lat wielu już taką hecę miesiąc w miesiąc ćwiczą, nie bacząc, ile miasto ta farsa kosztuje, ilu ludziom ich plany nagle dewastuje. Tylko z tego powodu, żeby kamaryla wodzowi swe oddanie znów udowodniła, na twarze naciągnęła pogrzebowe miny, mające zamaskować jej codzienne kpiny z honoru, państwa, prawa oraz uczciwości.
Niech lud ujrzy swą władzę w masce szlachetności, zadumy. Przy wyborach to zaowocuje. Krótki spektakl się skończył. Każdy ulgę czuje, kto tylko brał w niej udział. Znowu się udało odciąć od społeczeństwa, by się nie zmieszało z rządzącym jaśnie państwem, które mocne w gębie o jedności z narodem nawija codziennie, choć na dystans go trzyma policji pałami, by się nie spoufalił zanadto z władzami. Jakże dupna to władza, która strachem stoi i współobywateli panicznie się boi, odgradza się przed nimi kordonem przemocy, niepomna, że strach zwykle tuż przed klęską kroczy.